Masz już wystarczająco dużo problemów, więc Twój telefon nie powinien być jednym z nich. Dlatego pokażę Ci w mniej niż minutę, jak zalogować się do Gmaila na iPhonie lub iPadzie. Ale najpierw zasubskrybuj nasz kanał. Są dwa sposoby, aby to zrobić. Pierwszy to bezpośrednie pobranie aplikacji Gmail. Po jej uruchomieniu będziesz mógł zalogować się tak jak zwykle. Jeśli jednak chcesz dodać swoje konto Gmail do domyślnej aplikacji Mail na iPhonie, wykonaj następujące kroki. Przechodzimy do ustawień urządzenia i przewijamy na sam dół. Klikamy aplikację, a następnie wyszukujemy aplikację Gmail, która pojawi się na ekranie. Teraz wybieramy konta e-mail i klikamy i dodaj konto. Wybieramy opcję z Google, a następnie logujemy się, wpisując nasz adres e-mail i hasło. Gotowe! Teraz Twoje konto Gmail jest już skonfigurowane na iPhonie lub iPadzie. To wszystko. Jeśli masz jakiekolwiek inne problemy, nie wahaj się zostawić ich w komentarzach. Do zobaczenia, dziękuję.